Dni walczącej stolicy. Kronika Powstania Warszawskiego.
Środa, 2 sierpnia 1944 roku. Powstania dzień drugi. Z wieczora i w nocy padał deszcz. Wspominają go wszyscy uczestnicy powstania. Tej nocy zmarła w szpitaliku polowym przy ulicy Polnej Krystyna Krahelska, sanitariuszka dywizjonu Jeleń, ciężko ranna w godzinie W przy opatrywaniu rannego kolegi na polu mokotowskim. Znana jako autorka pieśni Hej chłopcy, bagnet na broń. Pieśni napisanej w styczniu 1943 roku, a przecież charakterystycznej dla powstania, związanej z powstaniem, związanej w tym stopniu z historią powstania, że obrałem ją celowo jako motto muzyczne całej serii kronikarskiej poświęconej Powstaniu Warszawskiemu. Krystyna Krahelska pisała kiedyś: gdy przyjdzie dzień odlotu do krainy innej, chcę odlecieć w porywie szczęścia i natchnienia. W takim porywie szczęścia i natchnienia odeszło tej nocy wielu.
Hej, chłopcy, bagnet na broń, długa droga daleka przed nami. Mocne serca, a w ręku karabin, granaty w dłoniach i bagnet na broń.
Ciemna noc się przed nami roziskrzyła gwiazdami, białe wstęgi dróg marszu długie noce i dni. Młoda Polska zwycięska jest w nas i przed nami w równym rytmie marsza raz, dwa, trzy.
Hej, chłopcy, bagnet na broń, długa droga daleka przed nami, trud i znój. Po zwycięstwo my młodzi idziemy na bój, granaty w dłoniach i bagnet na broń.
Jasny świt się roztoczy, wiatr owieje nam oczy i odetchnąć da płucom i rozgorzeć da krwi. I piosenkę jak tęczę przed nami roztoczy w równym rytmie marsza raz, dwa, trzy.
Hej, chłopcy, bagnet na broń, bo kto wie, czy to jutro, pojutrze, czy dziś, przyjdzie rozkaz, że już trzeba Na bis, granaty w dłoniach i bagnet na broń.
Komenda Główna na Woli pozbawiona była w ciągu nocy z 1 na 2 sierpnia łączności radiowej ze światem. W wyniku przykrego zbiegu okoliczności dopiero rankiem zdołano uruchomić radiostację przy ulicy Dzielnej. Stamtąd zawiadomiono Londyn o rozpoczętej akcji powstańczej.
Dnia 1 sierpnia 1944 premier naczelny wódz. Ustaliliśmy wspólnie termin rozpoczęcia walk o opanowanie stolicy na dzień 1 sierpnia, godzina 17. Walka rozpoczęła się. Delegat na kraj, wicepremier rządu Rzeczypospolitej Polskiej, dowódca Armii Krajowej.
Na Woli w nocy zbudowano barykady, przede wszystkim te, które zamykały drogę do miasta, na rogu Wolskiej i Młynarskiej oraz na Górczewskiej. Te barykady zatrzymywać miały natarcia piechoty niemieckiej podejmowane od razu, zmierzające do oczyszczenia ważnej arterii przelotowej. W Śródmieściu zdobyto szturmem Pocztę Główną, na placu Napoleona Arbeitsamt na placu Małachowskiego i szereg innych obiektów. Na Powiślu zaś opanowano już cały kompleks gmachów elektrowni. Na Czerniakowskiej gmach Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, a na Starym Mieście kluczową pozycję nowoczesny budynek Państwowej Wytwórni Papierów Wartościowych. Sytuacja na Mokotowie i na Żoliborzu ukształtowała się nieco inaczej. Mokotów i Żoliborz nie zdołały opanować kluczowych pozycji, które rokowałyby powodzenie powstania. Na Żoliborzu podpułkownik Żywiciel wyprowadził nocą większość swoich oddziałów w kierunku Puszczy Kampinoskiej. O świcie drugiego żołnierze grupy Kampinos pod dowództwem kapitana Józefa Krzyczkowskiego, Szymona, stoczyli bez powodzenia pięciogodzinną ciężką walkę o lotnisko Bielany. Straty zadane nieprzyjacielowi były poważne, ale straty własne wyniosły też 30 zabitych i 47 rannych. Również z Ochoty w nocy wyprowadził podpułkownik Grzymała Sokołowski kilkuset żołnierzy w intencji dostania się do Lasów Chojnowskich. Część z nich stoczyła nad ranem walkę z Niemcami koło folwarku Pęcice pod Warszawą. Poległo tam, bądź też zostało rozstrzelanych na miejscu po wzięciu do niewoli ponad 90 żołnierzy AK. W tejże dzielnicy Niemcy rozpoczęli pacyfikację kolonii Staszica i innych rejonów w pobliżu własnych punktów oporu. Na Pradze ustały całkowicie działania bojowe. Mokotów był niezmiernie rozległą dzielnicą i ta rozległość powodowała odmienność sytuacji w różnych jej częściach. Zdecydowano się pierwotnie na całkowitą ewakuację dzielnicy. Opowiadał o tym jeden z żołnierzy powstania, Jerzy Stefan Stawiński.
Byłem wtedy dowódcą kompanii łączności Baszty. Całą noc 1 na 2 sierpnia spędziłem przy łącznicy, odsuwając telefonistkę, dlatego żeby po prostu wiedzieć, co się dzieje. Niestety wyniki tej pierwszej nocy powstańczej nie były dla nas pomyślne. Mianowicie z obiektów, które mieliśmy zdobyć, nie zdobyliśmy prawie żadnego, dlatego że były to bardzo duże gmachy zajęte przez SS z bardzo dużą ilością broni maszynowej. Także 2 sierpnia rano, pamiętam, pogoda była bardzo pochmurna, padał deszcz, co też pogarszało nasz nastrój. Zajęliśmy tylko parę uliczek. Ja uruchomiłem ośrodek łączności na ulicy Pilickiej. Dowództwo było na Malczewskiego. Sięgaliśmy gdzieś do Parku Dreszera, do Odyńca z drugiej strony. Nie dochodziliśmy do Woronicza, dlatego że tam była też szkoła zajęta przez silny oddział SS. I koło 10 rano otrzymałem rozkaz zlikwidowania całej łączności. Oznaczało to po prostu, że będziemy się wycofywać do lasu. Tak jak inne oddziały poprzedniego dnia, które szły gdzieś od Rakowieckiej, pokonane i dziesiątkowane, będziemy szli w stronę lasów kabackich, czy też jeszcze dalej. Pamiętam, że kazałem moim podwładnym wykopać wielki dół w ogródku domku przy ulicy Pilickiej i tam układaliśmy powoli nasz sprzęt, zawijając go w jakieś szmaty, możliwie natłuszczone, licząc na to, że może kiedyś go odkopiemy. Ludzie, mieszkańcy dokoła, którzy uczestniczyli w tym pierwszym naszym zrywie, mieli łzy w oczach, a jednocześnie mieli do nas pretensje. Bardzo dużo osób podchodziło, mówiąc nam ze złością: rozpoczęliście, zaczęliście się bić, teraz uciekacie, zostawiacie nas wszystkich, nas tu wymordują. W tym samym momencie część oddziałów naszych, która była w pobliżu Woronicza, zdobyła szkołę. Mianowicie Niemcy nie wytrzymali nerwowo. Otoczeni przez powstańców, bali się natarcia, zwieli, zostawiając i sprzęt, i broń. I w ten sposób gdzieś koło pierwszej czy drugiej zaczęliśmy znowu ten sprzęt wykopywać ku radości zarówno mieszkańców, jak i własnych.
W dzielnicy Mokotów oddziały SS dokonały tego dnia licznych morderstw ludności cywilnej na Forcie Mokotowskim i w rejonie ulicy Rakowieckiej. Między innymi zamordowano ponad 600 więźniów w więzieniu mokotowskim oraz kilkadziesiąt osób, w tym kilkunastu ojców i braci zakonnych, w domu jezuitów przy ulicy Rakowieckiej 61. Opowiada o tym naoczny świadek tego wstrząsającego wydarzenia. Ojciec Aleksander Kisiel z Towarzystwa Jezusowego.
W dniu 2 sierpnia 1944 roku Pomiędzy godziną 10 a 11 wkroczyła na teren naszego domu przy ulicy Rakowieckiej 61 grupa uzbrojonych żołnierzy niemieckich, jak później stwierdziłem, należących do formacji SS. W domu nie było żadnej broni ani żadnych przygotowań do akcji powstańczej. Znajdowało się 25 zakonników, około 12 mężczyzn domowników, kilku mężczyzn z ludności cywilnej oraz kilka kobiet i jeden dziesięcioletni chłopak, którzy schronili się w klasztorze w chwili wybuchu powstania. Dowódca grupy SS-manów dał rozkaz, by wszyscy obecni zeszli do suteren, zaś księdza superiora Kosibowicza SS-mani wyprowadzili z domu. Jak potem stwierdziliśmy, ksiądz Kosibowicz został rozstrzelany na drodze pomiędzy ulicą Rakowiecką a Wawelską. SS-mani zamknęli nas wszystkich w małym pokoiku, a po kilku minutach otworzyli drzwi, gwałtownie wrzucając dwa granaty na środek pokoju. Wszyscy upadli na ziemię. Utworzył się zwał z leżących ludzi, kilkuwarstwowy, ponieważ pokój był nieduży, rozległy się jęki. Stojący przy drzwiach SS-man otworzył ogień z broni automatycznej. Strzelał w leżących ludzi, celując specjalnie tam, gdzie się rozlegały jęki. Zginął wtedy leżący przede mną brat Furtian Czesław Święcicki i leżący obok mnie dziesięcioletni chłopiec Zbigniew Mikołajczyk. Sam otrzymałem postrzał w obie ręce. SS-man zbliżył się do łóżka, na którym leżało trzech zakonników. Księdza Pawelskiego zabił dwoma strzałami w głowę, jak również dwóch następnych. Przed strzałem do leżących na łóżku SS-man odrzucił poduszkę, która upadła na mnie, dzięki czemu nie zwracano już odtąd na mnie uwagi. Po pewnym czasie przybyło na miejsce egzekucji dwóch rozmawiających po niemiecku, którzy szukali zegarków przy zabitych. Znów posłyszałem strzały z rewolweru. Cała egzekucja wraz z dobijaniem trwała dobrych kilka godzin. Kiedy w domu zrobiła się cisza, pozostali przy życiu zaczęli uciekać. Ogółem zginęło w czasie opisanej egzekucji około 35 osób, w tym około 8 kobiet i jeden chłopiec. Niemcy podleli zwłoki benzyną i podpalili.
2 sierpnia pojawił się na mieście w kolportażu biuletyn informacyjny z czołowym tytułem Dowódca Armii Krajowej dał rozkaz do walki z wrogiem. W tym samym dniu wydano parokrotnie gazetę polową Warszawa walczy. Do ludności Warszawy skierowano wspólną odezwę czynników wojskowych i cywilnych, pierwszy apel wychodzącego z podziemi państwa polskiego.
Od dawna oczekiwana godzina wybiła. Oddziały Armii Krajowej walczą z najeźdźcą niemieckim we wszystkich punktach okręgu stołecznego. Wzywam ludność okręgu stołecznego do zachowania spokoju i zimnej krwi we współdziałaniu z walczącymi i równocześnie zarządzam.
Poległych zarówno Polaków, jak i Niemców po rozpoznaniu grzebać prowizorycznie, dokumenty zaś przechowywać i na żądanie zgłosić. Wszelkie samosądy są zakazane. Wrogowie narodu polskiego, Niemcy i Volksdeutsche, będą ukarani z całą surowością prawa przez właściwe sądy. Tymczasem należy ich unieszkodliwić, zatrzymując w zamknięciu do dyspozycji ujawniających się władz bezpieczeństwa. Mienie władz i obywateli niemieckich należy zabezpieczyć protokolarnie w każdym domu. Za należyte wykonanie powyższego, jak również za ład i porządek w poszczególnych domach, są odpowiedzialne organy OPL i Straży Porządkowej. Komendant Okręgu Stołecznego Armii Krajowej w imieniu Okręgowego Delegata Rządu na Miasto Stołeczne Warszawę, komisarz cywilny. Warszawa, dnia 1 sierpnia 1944 roku.
Równocześnie dowódca AK ogłosił odezwę do żołnierzy następującej treści.
Wydałem dziś upragniony przez was rozkaz do jawnej walki z odwiecznym wrogiem Polski, najeźdźcą niemieckim. Po 5 blisko latach nieprzerwanej i twardej walki, prowadzonej w podziemiach konspiracji, stajecie dziś otwarcie z bronią w ręku, by ojczyźnie przywrócić wolność i wymierzyć zbrodniarzom niemieckim przykładną karę za terror i zbrodnie dokonane na ziemiach polskich.
We wspólnej odezwie pełnomocnika rządu na kraj, dowódcy AK i Rady Jedności Narodowej stwierdzono natomiast m.in.
Oddziały Armii Krajowej opanowały, łamiąc opór okupanta, w większej części stolicę, wyzwalając jednocześnie w duszach Polaków entuzjazm dla walki i wiarę w jej powodzenie. Masy ludu pracującego, chłopi, robotnicy i inteligencja walczą o Polskę demokratyczną, Polskę sprawiedliwości społecznej, Polskę ludzi pracy. Niech żyje Polska niepodległa.